食い込んでいったら、私はこんなにも痩せてしまった。うん。うまいな。
To jest bullshit.
ここまで頑張ったら、じゅうねんの青春を捧げたんだから。
Pierdziela coś. G five star.
ああ、うん、欲しい。
Cześć, witajcie, z tej strony Troiks dwadzieścia jeden. Dzisiaj sobie zagramy w gierkę o nazwie Lud. Ludu mój, a właściwie ICEY. Nie Ice Cube, nie innego typu rzeczy. Gierka wydaje mi się, że stylem będzie troszeczkę podobna do naszej An-, G poprzedniej serii Anno Mutationem. O nie! E, czekajcie, to jest japoński. To jest chyba trudniejszy japoński. To jest... Czekajcie, to jest chyba katakana. Francuski, włoski, angielski. Chyba że to chiński to tutaj. Nie wiem, ale zostańmy przy angielskim. Język e, angielski, japoński, chiński, mandaryński, <laughs> chiński, mandaryński. Źle to powiedziałem, dobrze. Jako że jest to produkcja japońska, to e, voiceover English, e, co ja mam English, Japanese, language, English, language. E, audio oczywiście trzeba troszeczkę to przyciszyć, jak na moje standardy. Bo i tak będzie wszystko słabo słychać, przynajmniej dla mnie. Nie no, dla mnie będzie zajebiście słychać, tylko to od was zależy. E, controlsy oczywiście nie sprawdzamy, bierzemy na ślepo. Gierka tak zwane, nie mam pojęcia, co się dzieje. Ale wiemy, że jesteśmy. Tylko czekajcie, muszę szybko. Aha. Okej. Okay. No dobra. Lokacja. Lost Woods. Mm, no ale co? Dobra. Mamy double jumpa, to już wiemy pierwszą rzecz. J, atak normalny i, i ciężki. O, L K. Y, myślałem, że destroy enemy. Jest interesująca. Dobra. Troszeczkę widzę system jak z Metal Gear Revengeance, czyli specjalny atak równa się odzyskanie jakiejś energii życiowej. When enemy attacks, press O to dash, then L to heal them. Okej. Coś tego typu.
Bo powiem wam, że jest ciekawie. O! Czekajcie, czy mogę zrobić? Nie. Nie, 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 nie. Nie, widzę, że... O, a jednak jest specjalny atak. Trochę byłoby mi to głupio, gdyby nie było specjalnych ataków. Dobrze. Lecimy. Dobra, kurde, i teraz człowiek ma przyzwyczajenie z o, anomutationem, żeby używać J K. To nie jest fajne. Okej, czyli teraz się przebiliśmy przez tarczę. Więc teraz pewnie jakiś finisher, dobijamy postać. Yy, jak będzie to wyglądało seryjką? Wydaje mi się, że zrobimy sobie dwa odcineczki. Jakieś takie i... E, zobaczymy, jak się seria przyjmie. Jak dobrze, to dobrze. Jak niedobrze, to... Kinda niedobrze? Podoba mi się, coś z tym mostem jest nie tak. Jak chodzimy po nim, to mamy cień, co mi się nie podoba, bo nie powinno tak być. Dobra, ee... <laughs> Okej, czy jakiś taki finisher? Możemy jeszcze więcej zrobić takich finisherów? Nie. No to takie logiczne. Oj, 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 oj. Tutaj jednak wydaje mi się, że nie powinniśmy chodzić po tym. Yy, nie widzę żadnej fabuły na razie, co jest ciekawe, ale może dlatego, że to trening? O, czy tak działa upgrade? Brutal Slash, Ground Slash. Yy, nie mamy pieniędzy. Troszkę bida. Combo increases. Ale widzę już jakieś takie skrawki. Czemu tam jest pojazd wojskowy? I czemu coś innego tam jest? Mm, boss fight? Eee, o! Ej, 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 gościu, gościu. To był, chciałem powiedzieć, dosyć prosty boss. Aż do momentu, kiedy nie stał się prosty. Dobra, ale teraz widzę, że troszeczkę nie... O! Kurde, ja cały czas L wciskam. Zanim ja się przestawię, to nie trochę czasu. Co mi się bardzo nie podoba, ale znowu będę miał problem z nadgarstkiem. Stop. Um, coś, coś, coś Wciskamy O. Uciekniemy. Chyba że to jest takie intro. I prawdopodobnie dowiemy się wszystkiego po drodze, czego jestem prawdopodobnie super świadomy. Yy, albo wyskoczy nam error. Yy, dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego odcinka, yy, ale ta gra ma pełno errorów. Żartuję. Hmm. Wydaje mi się, ale te errory troszeczkę się zbliżały mi do ekranu. Oj. O, usuwamy errory teraz. Albo? No, troszeczkę jakby te errory faktycznie się zwiększały. Tak trochę dużo ich. Dobrze. Czyli... A, system nam się skraszował. Myślałem, że to wiecie, jakaś cutscenka dłuższa, ale trzeba było spację wcisnąć. Repair failed. Okej. Back to main... Jak to back to main menu? At your service. O. Hmm. Wait, the experiment the... O. No dobra, powiem wam, że ten tekst mnie zaciekawił. Dobra, więc jesteśmy chyba w strefie właściwej. Czekajcie. W, L, Q. Coś, dla mnie to wygląda jak jakiś... Czekajcie. Skok, lewo, prawo. Dla mnie to wygląda jak jakaś pierwsza zagadka, czekajcie. Lewo, prawo, lewo, prawo. Czekajcie, chyba robimy w ogóle specjalny atak jak... Tak. Czekajcie. Lewo, prawo. No, dla mnie to jak wygląda jakaś zagadka. Hmm. E... Nie wiem. Wiem tylko tyle, że osoba, która mi powiedziała, żeby w to pograć, mówi mi, że jest ogromna liczba sekretów. Także powołam się na nią, że wie, o co tu chodzi. A, już chyba załapałem, czekajcie. Już odkryłem. Aha, czyli teraz już nie. Najwyraźniej możemy zrobić to w dosyć interesujący sposób.
Ale jutro... Wow! Ej, to jest ciekawe. Take off the mask? Nie. Tak. <laughs> Nie. Czy co ja zrobiłem? Czemu wybrałem trudny poziom? While I... O. Wy, e, wiecie co?
暗く、荒れ果てた部屋の中、
O. Coś
カプセルの中に漂う人影が見えるだろうか。
jest tutaj nie tak.
彼女の名はアイシー。彼女には記憶も過去も存在しない。彼女の存在意義、それはユダを抹殺する。ただそれだけ。
<laughs> Jak mi...
そう。世界を滅ぼす邪 悪な存在を、アイシーは理解している。
Przepraszam, to, to, to takie werne to jego spojrzenie. Takie mm.
たとえ過酷な道のりであっても、それは必ず成 し 遂げるべき使命だと。
Ale zjebałem, wziąłem grę na hardzie. Zrobiłem problem. To bym...
ユダを抹殺する。
Zniszcz Judasa.
そして、暗闇の中で、
To jest. Yy...
彼女は目覚めた。
Hold escape to start of the game? Nie. Dobrze.
アイシーは実験室から足を踏み出した。
O!
アイシーは理解している。矢印に従って進みさえすれば、必ずユダを見つけられることを。
A? O kurde. Czyli to jest gra z narratorem. No dobra.
ああ。彼らはユダが遣わしたモンスターだろう。倒すほかない。
Podoba mi się to w sumie. Jest to takie ciekawe dosyć spojrzenie, bo rzadko kiedy są gry, gdzie narrator nam mówi, co jest robione. Slay the Princess na przykład, ale ta gra jest totalnie bazowana na tym, że narrator coś nam mówi, co mamy zrobić, tego nie robimy, robimy to, ale nie robimy, ale tamta gra jest zbyt skomplikowana. I... Pół, ej, ale mi się podoba ten... Ło, ho, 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 ho. No, to jest ciekawe. Ale, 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 ale... O, czekaj, to takie światełko są.
Ale, ale, yy, kurczę, zapomniałem jeszcze o jakiejś gierce, która tak miała, miała taki efekt. A, Stanley Parable, no kurczę, nie, o takiej nie wspomnieć. Powiem, że myślałem, że będzie trochę gorzej. Bo cichy, nie lubię zbytnio takich cichych gierek. Że po prostu coś bijemy, musi być jakikolwiek cel. No dobra. Potwora zabiliśmy. Welcome to Silent Hell.
アイシ ーは開けた場所にたどり着いた。遠方できらめくハリー湖の水面を見て、自身の使命をひしひしと実感しているところだろう。
Mamy tutaj takiego takiego śmiesznego miśka. Nie wiem po co jest nam on. Dosyć interesujące, ale widzę już, że pierwsze combo ogarniamy. Ataki są zrobione dosyć płynnie. Gierka jest na razie, animacja mi się podoba. I uj, uj, sam styl też. Nie, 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 nie. O, finisher. Ale że tak powiem, jest taka bardziej polish, tak jakby przynajmniej dla wzroku łatwiejsze niż yy, poprzednie pikselozy.
崖の端に橋の制御装置が見えるだろうか。アイシーはどうやらそれを起動するつもりのようだ。
Wiecie, żeby to tak trochę kusi, żeby tego nie zrobić?
何？そんな方法が？
<laughs> Ja pierdzielę. Jestem geniuszem, wiedziałem. Szybko odkryłem to, widzę. Że nie musimy czegoś robić. No dobra, pan narrator y, widzę, że będzie naszym pro problematem. Będzie przynajmniej miał z nami problemy, już to widzę. O, tutaj był kombos, jakich wiele jeszcze ujrzę. No ale gramy na hardzie, także musimy to wszystko upatrzeć, a ja nie mam pojęcia, jak ciężko to będzie. W ogóle no, proszę o jakieś info, czy na tym odcinku, czy muzyka za głośno, za cicho, mój komentarz tak samo. Ej, bo dla mnie to jest... Ktoś może powiedzieć, o, nie sprawdzasz materiału. Nie, ja go sprawdzam, tylko że dla mnie ja mam trzy pokroje yy, przy... na słuchawkach dosłownie, że mam... No, w trzech innych płaszczyznach, że tak powiem, nie? Mogę podgłośnić. Bo tu człowiek jeszcze ma podgłośnić grę. Z miksera dźwięku, z gry, z gry, z miksera dźwięku, jeszcze ze słuchawek mam trzy, trzy różne opcje. A mam wszystko ustawione na swój, wiadomo, specyficzny dźwięk.
アイシーは目の前に現れた緑色の沼地を気をつけながら飛び越えた。
アイシーは足を滑らせ、緑色に濁った沼に落ちた。
A. No dobra, a jakbyśmy sobie wrócili? Coś mi się tu... Czy to jest nasz narrator? Tak na niego patrzę i... Coś jedno da tą pierdoleta. Co z nami jest. Ui. Jakbyśmy zrobili sobie tak? Tak trochę, wiecie, nie musimy się zbytnio męczyć z tym. Mamy, no nie mamy hajsu na jakieś upgrade, bo widziałem, że tam sto pięćdziesiąt kosztuje.
アイシーは 月夜の森にたどり着いた。
Moonlight Forest.
彼女の目の前には、だ、いや、ちょっと待って。橋はどうした？そうだな。とりあえず、矢印に従って進んでくれ。
Mm. Wow. Wydaje mi się, że tutaj powinniśmy coś mieć. O kurde.
な、なんだって？どうやってここに？いや、これはちょっとまずいな。
Mm. Okej.
アイシーは、とある町に足を踏み入れた。
Ultimopolis.
しかし、なぜかこの町には、人っ子一人見当たらない。アイシーは、建物の周りを探索してみたが、やはり誰もいないようだ。
Ciekawe.
まるで、この町から全ての人が消えてしまったような。
O kurczę, ta gierka, powiem wam, że już
原 因 はユダに違いないだろう。
przynajmniej w moim odczuciu jest warta.
アイシーは、まず町の中心を探索することに決め、矢印に従って奥に進んだ。
Mm. Na razie nie róbmy nic, co moglibyśmy...
アイシーは矢印の方向に進もうとせず、あらぬ方向へ向かって進んだ。
Oczywiście, że tak robimy.
アイシーはまだ気づいていない。街の中心に位置するコントロールエリアに居座る敵、トールを倒さないとコスモシティのゲートが開かないことを。
Nie wiem, czy gościu zrozumiałaś, ale my tu sami budujemy własną historię. Oj, ale będzie kurde grane. Już widzę, że będziemy mieli tutaj trzy, trzy story route'y. Nie więcej. Ojej. Nie podoba mi się, że harda mam. O, ja pierdzielę. Ja cię pierw chcę się pozbyć. Nie, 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 nie. Bo widzę, już widzę, gdzie jeden z głównych problemów.
Oj, oj, oj. Czyli to nie jest e, dash taki, tylko że możemy sobie zablokować ten atak. Dobra. H P. No to ładnie to podłapałem. O ty! Aha, czyli będziemy mogli sobie tutaj normalnie H P na nich nadrabiać. O kurde. Dobra. Wydaje mi się, że mogę tu zrobić... Okej. Mniej więcej łapię już. I podoba mi się, że sam sobie utrudniłem tak gierę. Na samym początku. Żeby wrzucić hard. Ja dużo rozumiem. Wiem, ale żeby sobie tak utrudniać, no to jest... Dobra. Mamy pierwszego przeciwnika pokonane. E, pokonane, pokonanego. W sensie pierwszego takiego większego, cięższego. Mhm, czyli tu są bramy i nie powinniśmy...
コスモシティのゲートがアイシーの眼前で無情にも閉じてしまった。彼女はただただ時間を浪費したようだ。矢印に従い戻るしかないだろう。
Are you sure? Ty! No dobra, to jest ciekawe. Przynajmniej, że możemy tak sobie wysoko wlecieć do góry. Mówię, coś tu będzie ukryte w końcu. Chyba że się w ogóle wrócimy. Albo to był skrót.
ここだ。
No dobra. Klik, czekajcie, czekajcie, no nie mogę. A, spacja. A, bo to jest przycisk spacji, ja myślałem, że backspace.
アイシーは途中の倉庫を無視し、そのまま前へ進んだ。
Wydaje mi się, że powinniśmy wejść do warehouse'u. Musimy wejść do warehouse'u. A i powinniśmy, no, wchodzimy do warehouse'u. Tylko powiem wam, że kurde, guzik mi. Nie jestem pewien, który to guzik za, za to odpowiada. A, Enter, tylko że muszę się zatrzymać. Plum.
アイシーは倉庫に入ったが、やはり誰もいない。にかい部分も同じだろう。
Yy, tak.
Aha. No to było ciekawe miejsce. Ale hajsu trochę zarobiliśmy. Co, gdzie my jesteśmy?
お、おい。またか。またなのか。君は矢印が見えないのか。あ、いや、違うんだ。いや、違わないが。そうさ。色を塗り忘れたんだ。
Ło.
あ、しかしだな。そうだ、わかるだろ？ゲームを作るのはそんなに簡単じゃないんだ。少しくらいミスがあってもいいんじゃないか、いいんじゃないか、じゃないか、か。やめろ。そんな目で見ないでくれ。正直に言うが、ゲーム制作は本当に難しくて大変なんだ。次から次へと問題が起きる。そ、そ、そうだ、証拠 を見せよう。
Ja mam, ja mam, mam bekę, bo gościu zgadł. O! Archive room. O! Pokój z archiwum.
歴史の前、ようこそ。私が想像した原型の全てがここにある。素晴らしいゲームを作るには、まず面白いゲームの土台となる原型がなくては始まらない。私はじゅうねんもの間、その原型を作っていたんだ。わかるか？じゅうねんだぞ。ではまず、一つ目の原型を見せよう。これは早期のバージョンだ。可変型の銃型兵器を使って、近距離、遠距離両方の戦闘が楽しめる。
Ło!
そこで問題に気づいた。この武器は奇抜すぎてとっつきにくい。
Jak?
これではプレイヤーに受け入れられない。
Ja bym chciał.
間違いなく。そして、このバージョンはボツになった。初めから作り直しだ。次のバージョンを見てみよう。次のバージョンは、某ゲームのように敵の能力を吸収して戦うものだった。しかしまた問題に気づいた。このスタイルでゲームを完成させようとすると予算が足りなくなってしまう。そうだ、ゲームが完成する前に破産してしまっては元も子もないだろう。
No, mówi trochę z sensem.
どうしてゲームを作るかって、やっぱり金を稼ぐことも大事だからな。
Możesz mi nie spoilerować tutaj tych pomieszczeń?
そうしてこのバージョンもボツになった。
Łe.
そのまま月日が流れ、気づいたらじゅ うねん経っていたという わけさ。
Zaraz będzie na, zaraz będzie nas opierdzielał, że zrobiliśmy źle.
これだけ苦労も努力もしたんだから、少しぐらいのミスは。そうさ、私のことを少しでも理解してくれるとありがたい。見てくれ、このゲームを作り込んでいたら、私はこんなにも痩せてしまった。うん。うまいな。
To jest bullshit.
ここまで頑張ったら、じゅうねんの青春を捧げたんだから。
Pierdziela coś. Give five star.
ああ、うん、星いつつのレビューをつけたりなんかしてくれると。
Bullshit. I...
こんな感じでね。
<laughs>
ゲームなんて、画面が綺麗、プロデューサーが有名、高評価が多い、みたいな理由で何も考えずに買うんだろう。
Chryste.
君はそうやって買ったゲーム、ちゃんとクリアしてるのかい？
Genialne.
ゲームなんて暇つぶし。真面目に細かいことを考えるだけ無駄ってもんさ。ちょっとばかし手を抜いても一緒一緒。サーバートラブルが多発するオンラインゲームだって結局ユーたち買うじゃない。バグが多くたって売れるゲームは売れるでしょ。
Nie, nie można tak robić.
うん。だからといってはなんなんだが、ユウ、もう一本買っちゃいなよ。
Nie można tak robić, gościu. Beta to nie jest, kurde, kompletna część gry. After enforcement of able to finally carry out his plan. System trademark. Of the money in the archive room. Buy another copy. Wait. Aha. No dobra. Ja pierdzielę. Co, co za gra? Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. Na pewno, za, na początku przyznam się, myślałem, że zrobię jeden, dwa odcinki i dupa. Ale chyba, że to będzie dwuodcinkowiec, po prostu i tak wyjdzie, że w dwa odcinki się wyrobię. Ale na pewno będę chciał przejść tą grę, jest to kurde zbyt, zbyt dobre, żeby, żeby pominąć taki, taką grę. Widzę, że autor jest naprawdę <laughs> no kurwa geniusz na razie. Dobra. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.